Jak poległam na surowym jedzeniu i co sobie uświadomiłam, um, jakie mam programy w ogóle, jak jestem uzależniona od jedzenia. Hej, witam Cię na moim kanale, na kanale Ziemianka Klaudia. Um, chciałam dzisiaj Ci powiedzieć na temat tego, jak poległam na surowym jedzeniu i co sobie uświadomiłam, um, jakie mam programy w ogóle, jak jestem uzależniona od jedzenia. Um, więc na surowym jedzeniu byłam, znaczy jestem znowu, ale byłam około miesiąc czasu. Piłam dużo soczków, owoców, warzyw, zdarzyło mi się zjeść jakiś humus czy jakieś pieczo- pieczoną dynię i wiecie, tam różne mieszanki. Jako że będąc na surowo, na surowym często odczuwałam głód, taki, że się nie najadałam, bo to wiadomo, jak przychodzisz z gotowanego najedzenia nagle na surowe, to organizm się musi przyzwyczaić, tak jest nieprzyzwyczajony do tego, że zjadasz mniej, że to wszystko ma więcej wartości, więcej witamin i także no tak, ja często miałam tak, że jestem głodna i po prostu, znaczy dojadałam ogólnie, tam dojadałam jakimiś bananami czy daktylami, ale w momencie, kiedy poległam, to byłam bardzo głodna. Chodzi o to, że e, przyjechała do mnie mama e, na kilka dni i mama nie jest na surowym, <laughs> tak? Więc stwierdziłam, że mama, że kupię jej coś do jedzenia, tak, że nie będę ją katować tym, żeby była ze mną na surowym. Więc spytałam się jej, co chce zjeść, ona tam mi powiedziała, że chleb, jakiś tam ser, trelelele, więc y, poszłam do polskiego sklepu. Kupiłam jej sera, kupiłam jej chleb, jakieś tam jogurciki jej kupiłam sojowe, y, tak, nie z mleka. I zobaczyłam kajzerki. I ja zobaczyłam te kajzerki i mówię, no dobra, kupię mamie. Ale gdzieś tam podświadomie, gdzieś w ogóle ja już czułam taką silną potrzebę, żeby zjeść tą kajzerkę. Mówię, nie, nie będę jeść kajzerek. Ale ta potrzeba była taka silna, ja byłam jeszcze wtedy taka głodna, że ja przyszłam do domu i ja jeszcze z sobą walczyłam. Mówię, nie, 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 nie będę jej jeść. Zjadłam. Zjadłam tą kajzerkę i wiecie co? Ona wcale nie była taka dobra. Nie była taka, jak się spodziewałam. Nie dała mi nic. Ale bardzo dobrze, że ją zjadłam, bo tak sobie uświadomiłam. Ja ją...
Kurczę, ciężko jest tak, naprawdę, ja mówię po sobie, ciężko jest tak, zgotow- tak jak już mówiłam, z gotowanego jedzenia nagle na surowe, tak? Mamy jeszcze te programy żywieniowe, tak? Ja jest, jesteśmy uzależnieni od jedzenia, to mi pokazało, jak bardzo ja jestem uzależniona od tych moich programów, gdzie się jadało te kaze-, kajzerki tam z, wiecie, z pomidorem, z serkiem. One były takie pyszne, jakiegoś tam ketchupu się dało, czy majonezu, czy cokolwiek i one były po prostu, sorki, no nie oszukujmy się, bardzo dobre, tak? I więc mi się gdzieś tam ten program uruchomił. Tylko że ja tą kajzerkę zjadłam z moim humusem. Mm. No i mi nie smakowało. No nie była dobra. W ogóle też kajzerka jakaś taka była chyba starała, dlatego była na przecenie. Ale dobrze. Mm. No i przyjechała mama, mama nie chciała kajzerek, więc co zrobiłam? Zjadłam te kolejne dwie. Mogłam dać ptakom, ale zjadłam. No nieważne. No i poszłyśmy sobie z mamą na drugi dzień, pojechałyśmy sobie do Kew Garden. Tam wiadomo, trzeba coś jeść. Ja wzięłam jakieś, co ja tam wzięłam? Daktyle, susz, śliw, nie śliwki, tylko figi. I mamy tak tylko, wiecie, mama, może jakieś ciasto, może to zjesz, te, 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 te. No i w końcu tak się stało, że też byłam głodna. Nie byłam przygotowana. Jak nie jest, jak kurczę, trzeba się przygotować naprawdę do takiej diety. Trzeba mieć to jedzenie zawsze przy sobie, w razie czego jak się poczujesz głodnym, bo inaczej jest walka, tak? No nie tyle walka, ale jest po prostu takie... No ja krzywdzę siebie. W tym momencie ja się krzywdziłam, tak? Czułam, kurczę, i to też taki mi się drugi program uruchomił. Pewnie to ma większość z nas, jak jedziemy na wakacje, tak? Może to nie było to, że ja jechałam na wakacje, ale jako że mama przyjechała do mnie na wakacje, no to już było takie okej, mogę sobie pozwolić, tak? Jestem na wakacjach, nie pracuję, super. I tak samo pewnie robisz ty. Jesteś na jakiejś diecie, jedziesz na wakacje, stwierdzasz, że okej, wrócisz do diety jak, jak przyjedziesz i na wakacjach się obżerasz i zjadasz cokolwiek, no bo jesteś na wakacjach, to trzeba się napić, trzeba fajnie sobie zjeść i trzeba wykorzystać tak, że właśnie będąc na wakacjach możemy sobie pojeść. Więc tu mi się włączył taki program, że ja, jako że mama do mnie przyjechała, no to okej, to będę jeść, bo jestem na wakacjach.
I ciężko mi było i to też była pewnie wymówka, że mi było ciężko, bo mogłam się bardziej do tego przygotować, tak? Ale nie przygotowałam się, więc to już jest przeszłość, nie ma co narzekać, tak miało być. Więc ja w tym dniu zjadłam trzy ciasta, zjadłam, co ja tam jeszcze zjadłam? Jakieś tam chipsy dojadłam. Później na drugi dzień pojechałyśmy sobie znowu zwiedzać, więc ja zjadłam jakąś tam bagietkę z jakimś pomidorem i też później jakieś ciasta i kawy dużo piłam, gdzie przez miesiąc czasu ja nie piłam kawy i czułam się świetnie. I na wieczór już tam też jakieś chipsy, później poszłam, zjadłam jakiegoś wegańskiego falafela, jakąś taką bułę. Ja przyszłam do domu, mi było tak ciężko na żołądku, ja się tak ciężko czułam, mi się po prostu nic nie chciało. Mówię do mamy, oglądamy film, już nic nie robiłyśmy. Ja jak już się rozsiadłam i czułam to takie, takie porównanie tego, jak byłam na, jak no dalej powiedzmy jestem, jak tego, jak na surowym się odżywiałam i jaka czułam się lekka i czułam, że mam tyle energii, a tego jak, jak zjadłam po prostu to jedzenie takie. I nawet na drugi dzień, jak, czy to było na drugi dzień, czy wieczorem, nie pamiętam. I ja po prostu miałam takie oczy napuchnięte, nie wiem od czego, chyba od tej soli. I mówię, i to było, to, to się dało tak zobaczyć, szkoda, że ja sobie zdjęcia nie zrobiłam. Gdzie ja naprawdę tą twarz już, mi się tak twarz fajnie zrobiła po tym surowym i w ogóle, e, no nie wiem, no polepsza mi się twarz coraz to bardziej. I tu takie coś w siebie wrzuciłam i od razu po prostu był efekt. Ja to od razu mogłam zobaczyć, że jest już coś, coś nie tak, jak to jedzenie działa. Więc yy, w sumie nie żałuję tego, co się stało. Ym, miało to się wszystko stać, żebym właśnie, żeby mi pokazać, yy, jak się czułam przed, jak się czułam w trakcie jedzenia. Dlatego tak bardzo ważne jest dla mnie, żeby sobie oczyści-, oczyścić ten organizm i ja lubię jeść, ja lubię jeść gotowane rzeczy, tak? I na pewno wrócę do tego, wrócę do gotowanych, ale to nie będzie już takie gotowane, że ja po prostu jadłam wszystko, tak? Jakieś poprzet-, przetworzone ciastka ze sklepów, tylko już jak będę sobie robić, to może z-, y, surowe słodycze, dużo owoców, warzyw i na wieczór będę sobie po prostu może coś gotować, jak będę czuła taką potrzebę. I to też nie będzie, y, nie będą to rzeczy smażone, tylko jakieś, y, może słodkie ziemniaki, czy tam te bataty, jak to się nazywa, czy dynię pieczoną, czy może jakąś zupę sobie kiedyś ugotuję, może kupię sobie szybkowar, to będzie kolejna machina kuchenna do nabycia.
I dzisiaj mamy wtorek, więc ja jeszcze, mama wyjechała w niedzielę rano, więc ja jeszcze w niedzielę e, kupiłam sobie mm, kawę, jeszcze kawę piłam i było to takie jeszcze, mi się przypomniało to uzależnienie od tej kawy. Dzisiaj wstałam i też miałam taką ochotę, żeby się napić kawy, ale stwierdziłam, nie, koniec z tym. Mamy nie ma, znowu zabieram się za oczyszczanie organizmu. Mm. Na pewno zjem coś jeszcze gotowanego. Będę, myślę, że moja dieta na surowym będzie polegać na surowe godziny szesnastej czy tam siedemnastej, a później będę zjadać gotowany posiłek, bo stwierdzam, że mój organizm jeszcze tego potrzebuje i nie ma co się rzucać na głęboką wodę, bo takie są właśnie później skutki tego, jeżeli nie robimy czegoś świadomie. Rzucamy się na jedzenie, tak jak ja się rzuciłam na kajzerki. Tak, moi drodzy, także to tyle na temat mojej, nie tyle porażki, ale mojej lekcji. Można to nazwać lekcją, tak. E, więc tak, kochani. Życzę Wam pięknego dnia, pięknego, pełnego blasków. Niech ten dzień będzie jak najpiękniejszy, niech świat, niech słoneczko świeci Wam nad głowami, nawet jeżeli jest pochmurnie i deszczowo. I rozsiewajcie dobro, róbcie dobro. Pa!